A więc cześć, yo, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed obejrzeniem tego odcinka zostawcie lajka, nie bądźcie debilami. A osoby, które dadzą suba i lajka, są bardzo, są bardzo fajne. Więc zostawcie lajka i suba. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Skywarsy, więc wejdźmy w Skywarsy. A więc już jesteśmy na arence pierwszej. Teraz tak, gdzie są chesty? Oj, chyba to przegram. Tak mi się wydaje. Ale nie wiem. Dobra. Dobra, mamy dwa refy. Może, że tego go nie przegram. Czekaj, mieczyk daje tylko 4, tak jakby. Gdybym miał coś, czym bym mógłbym rzucać, jakieś jajka. O kurde, nie mam nic takiego. O kurde. Cofanko. Dobra, może go porobię na IQ. No kurde, nie wiem. No kurde, chyba nie. Chyba nam się nie uda. Albo... Idzie chyba. Dobra, idzie chłop. Boi się iść. Boi się zejść. Więc... S-Club.
Jak widzicie, na IQ można porobić. Tutaj. Ja porobiłem w bardzo łatwy sposób. O, wędka. Wędka daje dużo. No więc załóżmy sobie to. O, Thorns 1. Spoko. A więc poszukajmy typów jakichś. Dobra, jesteśmy z powrotem. Niestety tak trochę przeoczyłem. Co mówi to, że tak jakby moje życie mówi o tym. Zobaczymy, czy się nam uda na kolejnego na IQ porobić. Chłopa. Ale oni tam mają ewidentnie soja jakiegoś. Ale pytanie, czy to ktoś idzie. Zobaczymy za chwilę. Więc robię cięcie. Jak widać, no. Niestety mi się nie udało. No. Aha, pozdro. Właśnie nagrywam. Więc beka. Więc dajemy nexta. Pozdrów ty. Dobra, o, od razu będzie arenka leciała, to dobrze akurat. Tylko ta arenka będzie mocno pocięta. Pozdrawiam ty i widzów Hubixera. Dziękuję, dziękuję. Nawzajem ciebie też pozdrawiam, Hubix. A przy okazji to właśnie on niektóre miniaturki mi zrobił, więc może, że przy okazji napiszę. Dobra, to ja robię tutaj cięcie i widzimy się przy typie pierwszym.
No niestety, nam się nie udało, przegraliśmy. Więc pewnie będzie gdzie coś typu zostałem noobem w Skywars. A więc w tej chwili tutaj idziemy, dobra. A więc w tym odcinku byłoby już wszystko na tyle. Zostawcie lajka, nie bądźcie debilami i do następnego. Siema.